Witajcie, drodzy moi widzowie. E, pokażę wam ciekawostkę. Tu mam taką fajną, profesjonalną koszulkę. To jest bardziej taka popularna. Z takim, z takim mam zespołem. Superańską, fajna. O, to jest taka bardziej popularna. Ola bardziej teraz sobie tak właśnie tą mam koszulkę, że teraz się właśnie szykuję do Warszawy i w Warszawie tam właśnie musi się właśnie tam, jak będę jechał na, na koncert, to, to właśnie tą koszulkę właśnie sobie ubiorę do Warszawy, bo ponieważ się wybieram do Warszawy e, właśnie i tak właśnie się teraz, teraz mam taką fajną, profesjonalną koszulkę w dobrej jakości, no. O, z takim zespołem, no. Fajna koszuleczka będzie na lato, przyzwoita. A tak o teraz sobie też tego mogę założyć, no. Taką fajną mam koszulkę, no. No, taka koszulka jest idealna, fajna, elegancka, przyzwoita, no. To jest, yy, no, ponieważ taką, yy, w takich koszulkach yy, zespoły się lubuje, lubuje. To jest dobra, dobra jakość takich koszulek, no. Tak samo dużo jest takich właśnie, no, teraz właśnie takie kilka rodzajów se postanowiłem, że jakieś nowe koszulki sobie coś zawsze coś wyszykuję. A też mam taką o koszuleczkę, tak jak widzicie. No. Fajna. A w sam raz na lato. No. Z takim fajnym zespołem. Jest dobrej jakości. No. Bardziej jest taka superańska ta koszulka. No. Akurat yy, jak poszłem tam właśnie tą koszulkę sobie obejrzeć, to jest taka bardziej, jest popularna. Popularna. O, taka fajna koszuleczka. No. O, widzicie? Ten zespół się prezentuje. O. I te zespoły się zawsze zgadzają. Yy, Taka koszulka fajna, przyzwoita, bo to jak gdzieś będę właśnie jechał, to zawsze sobie tak na lato będzie, czy nawet tak go można sobie w niej chodzić. No, to jest fajna, elegancka koszuleczka. Yy, no, teraz, yy, ponieważ yy, po prostu trzeba się fajnie ubierać i trzeba dbać, yy, fajnie być ubranym. No, ponieważ ja już niedługo jadę tam na siłownię i teraz właśnie tutaj otwieram fajne, tutaj taka kwestia jest, że jeszcze tego na fajną tu siłownię pójdę i coś tam fajne, konkretnego będę ćwiczył. Takie różne ćwiczenia będę wykonywał, takie jak na sztandze podnoszenie i tam będę też ćwiczył sobie tego na hantelkach fajnie i będzie profesjonalnie, no. Także mówię, ja, yy, ja to po prostu jakoś to będę chciał fajnie to, żeby to wyglądało. Coś zawsze coś konkretnego będzie tam, coś fajnie będzie w tym stylu, że też będzie na siłowni, jak ćwiczę, a też będzie troszkę takich więcej troszkę jak w plenerze, no. Bo ja yy, też, też trochę będę pokazywał wam też jeszcze jazdę na tym, na skuterze. Ponieważ yy, teraz wiadomo jest zimno, ale będę sobie też jeszcze jeździł. Kurtkę sobie ubiorę, jeżdżę skuterkiem, fajnie i już. Teraz se właśnie planuję, teraz w nowym miesiącu już będę miał drugiego skutera. Cztery skuterki mieć, a nie mieć, to jest przydatne, to jest przydatne mieć takie cztery skuterki, no. Bo tak wiadomo, jeden się zepsuje, to wsiadam na drugiego i jadę. A wiadomo, no. Warto mieć coś w zapas. No, także drodzy widzowie, zapraszam Was do kolejnego mojego filmu.